Idź tam, startuj tą swoją rakietę.
A nie, nie, od SpaceX. Okej, dobra.
Ktoś tam, ktoś tam kogoś rakietę wystrzelił.
Brzmi jak y, wiadomości, wiadom, wiadomości Zimbabwe. I szczelili rakieta do nas.
Cześć, witajcie. Przychodzę do Was z aktualizacją włosową, tak to nazwijmy, czyli z produktami, które stosuję ostatnio do pielęgnacji skóry głowy i włosów, jak zresztą na pewno wiecie, jeżeli mnie oglądacie regularnie, mam problemy ze skórą głowy i też przez te problemy ze skórą głowy moje włosy od wielu lat są w ciężkim stanie, ale ogarniam to sukcesywnie, bo głównie chodzi właśnie o te problemy ze skórą głowy. Myślę, że gdyby nie to, to po prostu już dawno temat byłby ogarnięty. Już od paru miesięcy wdrożyłam suplementację i też zaczęłam się zdrowiej odżywiać, więc myślę, że jestem na dobrej drodze i teraz tylko też została kwestia pielęgnacji z zewnątrz i dlatego co rusz testuję nowości pod kątem pielęgnacji włosów i dzisiaj Wam pokażę parę produktów, które mam od jakiegoś miesiąca i testuję. Też będzie jeden produkt do pielęgnacji twarzy, okolicy pod oczami, bo nie mogłam się powstrzymać i te produkty wybrałam sobie ze sklepu Estyl, sklepu, który na pewno kojarzycie, bo jest to najstarsza drogeria z kosmetykami profesjonalnymi do włosów, więc na pewno otarliście się kiedykolwiek o ich asortyment. Ja będę miała też dla Was zniżkę dziesięcioprocentową na zestawy prezentowe tego sklepu, więc jeżeli właśnie czegoś szukacie do włosów, to zerknijcie, może akurat wyjdzie Wam korzystniej. No i standardowo poproszę Was też o kciuki w górę, żeby docenić moją pracę i też o subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Będzie mi bardzo miło. No już zaczynamy. I przekornie zaczniemy od produktu nie do włosów, a do okolicy pod oczami, bo nie mogłam się oprzeć, żeby nie wypróbować tego produktu, bo jest to takie serum, ciężko powiedzieć, żeby to był krem, takie serum to nazwijmy z marki remescar. I jest to stricte produkt, który ma zmniejszać obrzęk wokół oczu, czyli po prostu zmniejszać opuchliznę i te takie worki pod oczami i też zasinienie wokół oczu. I to jest bardzo ciekawy produkt, chociażby przez to, że oglądając filmik taki na, na YouTubie, czy po prostu wrzucony na stronę pod tym produktem, to to wygląda w ogóle jak jakiś Photoshop czy jakiś inny program do obróbki, bo jest tam przedstawiona starsza kobieta, znaczy starsza, no, no ciężko określić, może po prostu taka zmęczona życiem. Ma dosyć spore worki pod oczami i używa właśnie tego i tak jest pokazany czas na przyspieszeniu, jak te worki pod oczami po prostu znikają. Wiecie, z takich naprawdę sporych worków pod oczami, zachęcam obejrzeć sobie ten filmik, podlinkuję. Momentalnie po prostu one znikają i to wygląda jak taki typowy Photoshop, więc Kimże jestem, żeby nie przetestować i nie sprawdzić, czy faktycznie tak jest? Może nie mam takich worków pod oczami. Przeważnie mam rano jakieś worki e, i też opuchnięte powieki, natomiast to jest bardziej na okolice pod oczami. Chyba nawet nie można na górę, nie wiem. Czasem coś tam se pacnęłam. E, I <laughs> w zasadzie nie mam aż takich worków, natomiast byłam ciekawa, czy nawet na te moje. Czasem jak jestem taka opuchnięta, bo na przykład dzień wcześniej płaczę. Nie to, że przez starego, tylko na przykład wzrusza mnie wszystko, co oglądam na Netflixie. Wszystko, nawet komedie mnie wzruszają. Także czasem ryczę jak bóbr, a najbardziej ryczałam, jak oglądaliśmy The Crown. To po prostu przy każdym odcinku, przy każdym. Ryczałam jak bóbr, także czasem jest tak, że wstaję rano i jestem opuchnięta, więc stwierdziłam, że przetestuję, bo w sumie też jest mnóstwo pozytywnych opinii na temat tego produktu i teraz pytanie, czy one są szczere? Czy faktycznie ten produkt jest dobry? Powiem Wam szczerze, że ja nie odnotowałam aż takich momentalnych efektów, jak chociażby na tym filmiku. Natomiast w dłuższej perspektywie czasu, po nałożeniu tego, bo to się nakłada na już krem, który się wchłonął, czyli tak odczekujemy minutę, dwie, aż wchłonie nam się krem i dopiero potem nakładamy dosłownie naprawdę minimalną ilość, czyli określaję to jako ziarenko ryżu. Zależy jakiego ryżu, natomiast takie malutkie ziarenko ryżu nakładamy, rozcieramy w palcach i nakładamy tutaj pod oczy. I przy takiej minimalnej ilości nie odnotowałam, żeby momentalnie te cienie mi zniknęły. Natomiast w dłuższej perspektywie, w ciągu dnia powiedzmy, jak już byłam w pracy i tak patrzyłam na siebie, to faktycznie widziałam, że może szybciej mi ta opuchlizna schodziła, aniżeli tak normalnie, kiedy nie używałam tego. Więc myślę, że finalnie daje to efekt. Tutaj w składzie mamy dwa peptydy, które są de facto odpowiedzialne za zmniejszanie opuchlizny, tego obrzęku, za odprowadzanie wody, która jest nagromadzona po prostu w momencie, kiedy mamy opuchliznę wokół oczu. Z racji tego, że ja nie mam jakichś takich naprawdę mocnych zasinień, bo ogarnęłam swoje zasinienia i teraz pytanie, czym? Może też tutaj ten, ten produkt miał na to wpływ, bo w sumie używam go od miesiąca prawie, więc może tutaj akurat dlatego te zasinienie jest mniejsze. Ten produkt podaruję osobie, która ma z tym problem i zobaczymy. I wrócę do Was z taką informacją zwrotną, czy to na takie duże i zasinienia i obrzęk jest skuteczne, pomocne, więc przypnę na pewno komentarz tutaj pod spodem. No i też jestem ciekawa, czy Wy używaliście tego produktu, bo tak jak mówię, jest mnóstwo pozytywnych opinii i jestem po prostu ciekawa, czy akurat moi widzowie mieli z tym styczność i czy odnotowali różnicę. I teraz przejdziemy do produktów do włosów. Zaczniemy od peelingu. Z racji tego, że Trąbię non stop o tym, że mam problemy ze skórą głowy, ona jest swędząca, ten naskórek mi często narasta po prostu, że jak drapię się chcąc, nie chcąc, to widzę po prostu, że, że mam tam po prostu za dużo naskórka. No i to też jest zapchanie mieszków włosowych i przez to włosy są osłabione, bo cebulki tak jakby nie mają jak oddychać, więc finalnie mm, szybciej wypadają włosy, bo te cebulki tam się nie trzymają tak jak trzeba. I testuję mnóstwo różnych specyfików, e, zwłaszcza peelingów do skóry głowy, żeby zniwelować narastanie tego naskórka, no i właśnie żeby odetkać te mieszki włosowe, żeby one miały jak oddychać. I w moje ręce wpadł peeling w formie żelowej, to jest taki Scrub Gel Pre-Shampoo, czyli po prostu taka forma żelowa, którą nakładamy przed myciem głowy na trzy minuty. Marka to jest Fanola i to jest marka włoska. I ostatnio nawet widziałam u Agnieszki z Na Piękne Włosy, że wspominała o tej marce, niestety nie oglądałam tego filmiku, ale muszę nadrobić. No i właśnie, to jest włoska marka kosmetyków profesjonalnych, bardzo tanich, bo akurat ten żel kosztuje tam dwadzieścia parę złotych, więc jak na naprawdę wydajny produkt, bo nakładamy tego niewiele na te trzy minuty, raz, raz na, powiedziałabym, tydzień, a nawet i rzadziej, w zależności od potrzeb, no to jak na taką wydajność i, i tą pojemność to jest naprawdę niedrogi produkt. Mamy tutaj oczywiście dzióbek, którym można nakładać bezpośrednio to na skórę głowy. Kto co lubi, ja często po prostu sobie wylewam na dłonie i tak sobie wcieram. Peeling ma też powodować zmniejszone wydzielanie sebum, czyli włosy po prostu mają się nie przetłuszczać tak jak do tej pory, więc też będzie dobry dla osób, które po prostu chcą wydłużyć, przedłużyć świeżość swoich włosów, bądź po prostu mają przetłuszczającą się skórę głowy. Mamy tutaj sporo różnego rodzaju ekstraktów i wyciągów roślinnych, natomiast też jest parę składników syntetycznych, jak chociażby konserwanty czy składniki konsystencjotwórcze, więc to też nie jest w stu procentach naturalny produkt. Natomiast póki co nie odnotowałam jakichś negatywnych skutków. Jeżeli chcecie zacząć swoją przygodę z peelingiem skóry głowy, a skórę głowy, tak samo jak i skórę twarzy czy naszego ciała, należy raz na jakiś czas złuszczyć, tak żeby po prostu te włosy mogły rosnąć zdrowsze i silniejsze, więc jeżeli szukaliście czegoś tańszego, bo większość produktów do peelingu skóry głowy, które Wam polecałam, są nieco droższe, tak tutaj taka tańsza opcja peelingu do skóry głowy. Jeżeli jesteśmy przy skórze głowy, to pokażę Wam jeszcze takie serum łagodzące ze względu na często swędzącą skórę głowy, to wybrałam coś, co mogłoby mi pomóc w tym. Do tej pory też wiele osób polecało, ja też używałam tego już x lat wstecz, Cerkożel dziesięć. Tylko że akurat jeżeli chodzi o Cerkożel, to ja mam z nim taki problem, że Mam wrażenie, że jednak trochę przetłuszcza mi te włosy, jest troszeczkę lepkie, więc łatwo można przesadzić, a zresztą też w sumie nie działało jakoś tak super łagodząco na dłuższą metę, więc tym razem wybrałam sobie coś, co mogłoby właśnie pomóc w tym lepiej. I jest to serum łagodzące z marki nioxin, czyli z marki, którą myślę, że kojarzycie też, bo ja sama też kojarzyłam tą markę. To jest tak jakby trzeci krok w tej serii, która ma właśnie łagodzić i odświeżyć skórę głowy, też łagodzić skórę z łupieżem. I tutaj naprawdę mamy dosyć ciekawy skład. Poza tym, że tam parę jest składników syntetycznych, to większość jest naprawdę bardzo pozytywna. Mamy mnóstwo ekstraktów, w tym też mentol jest, który sprawia takie wrażenie odświeżonej skóry głowy. To jest w formie takiego mleczka, natomiast to mleczko o dziwo nie przetłuszcza skóry głowy i samych włosów. I ja mogę to stosować nawet codziennie, jak wracam powiedzmy z pracy i odczuwam swędzenie skóry głowy, to wtedy po prostu nie używam tego tak bezpośrednio na skórę głowy, tylko tak sobie troszeczkę wylewam na palce, niewielką ilość i tak sobie wsmarowuję w skórę głowy i nie potęguję to przetłuszczania się włosów. Jeżeli chodzi o same właściwości i, i działanie, to tutaj ten kosmetyk, co jest zresztą tak mocno zaznaczone, zawiera pirytonian cynku, który daje efekty natychmiastowego chłodzenia, które jest naprawdę wybawieniem, jeżeli macie swędzący skalp, i też łagodzi oznaki łupieżu. I jest to skuteczny składnik przeciwgrzybiczy, czyli w momencie właśnie, kiedy macie to łojotokowe zapalenie skóry, które jest wywołane drożdżakami, to tutaj mamy składnik, który pomaga zwalczać te, te drożdżaki. Mamy tutaj mnóstwo ekstraktów różnego rodzaju, takich roślinnych, które też dodatkowo potęgują właściwości nawilżające skóry głowy, też właśnie przeciwbakteryjne, przeciwgrzybicze, czy po prostu odświeżające, takie jak ekstrakt z mięty pieprzowej, mentol, mamy też zieloną herbatę, biotynę, niacynamid, mój ulubiony, czyli też tutaj do skóry głowy, pantenol, który ma łagodzić, witaminę E, kwas mlekowy, który ma też delikatnie złuszczać ten naskórek, bo jeżeli jest przeznaczony do skóry z łupieżem, to tutaj to ma mieć takie właściwości. Krwawnik pospolity, który działa przeciwzapalnie, wygładza i oczyszcza, łagodzi stany zapalne. Brzoza biała, rozmaryn, wyciąg ze, ze skrzypu polnego, więc powiedziałabym, że naprawdę to jest skuteczny produkt. Za każdym razem jak go użyję, faktycznie odczuwam ulgę. Może nie jest tak długo utrzymująca się, jak może chciałoby się, <laughs> bo, bo to też nie jest stricte lek, tylko po prostu trzeba go regularnie używać, żeby te efekty były stałe. Ja, tak jak mówię, używam go od jakichś trzech tygodni, to też nie jest codzienne używanie, ale staram się tak raz przynajmniej na mycie, czyli tak co dwa trzy dni, staram się używać tego produktu i naprawdę przynosi mi ulgę. Więc dajcie znać, czy w ogóle kojarzycie tą markę, czy mieliście z nią styczność i czy właśnie jakiś produkt tej marki polecacie. Ewentualnie polecam zapoznać się z tym produktem, bo jak na razie naprawdę jestem mile zaskoczona. Tutaj też to jest do skóry głowy produkt, który jest naturalny, ma bardzo dobry skład i też zastępuje mi w tym momencie takie osławione produkty z marki Batiste, czyli po prostu suchy szampon do odświeżania skóry głowy, ogólnie włosów po tych powiedzmy dwóch dniach, kiedy nie mam okazji umyć głowy, ewentualnie przed nagrywkami, wtedy kiedy jednak chcę troszeczkę odświeżyć te włosy, to używam w tym celu zazwyczaj suchego szamponu i do tej pory w tym celu służył mi szampon Batiste, natomiast on jest w aerozolu i no, raczej nie ma wzorowego składu. Też mógł wpływać poniekąd na swędzenie skóry głowy, tak troszeczkę oblepiał tą skórę głowy, więc no, przy moich problemach skórnych to nie powinnam go stosować. Wykończyłam i tutaj mam coś, co ma dobry skład i też dobrze się sprawdza w celu odświeżenia fryzury, bo jest to Alterna, produkt z kawiorem, czyli anti-aging. Akurat tutaj chodzi o skórę głowy i jest to Sheer Dry Shampoo. Profesjonalny produkt, trzydzieści cztery gramy i jest to forma takiego pyłku, który też normalnie tak sobie nakładamy na, na skórę głowy, wmasowujemy i cieszymy się odświeżoną fryzurą. Plus jest taki, że tutaj mamy same naturalne składniki, które mają dbać o naszą skórę głowy, nie tyle odświeżać samą fryzurę, co po prostu dbać o naszą skórę głowy, co jest diametralną różnicą, gdyby porównać to z tymi szamponami z Batiste czy jakimiś innymi tego typu. Więc ja tutaj po użyciu, zastosowaniu tego typu produktu naprawdę wręcz odczuwam ulgę i nawet w momencie, kiedy swędziała mnie skóra głowy, to tak jakby przestaje. Także myślę, że tutaj te składniki nawilżające mają naprawdę zbawienny wpływ na moją skórę głowy. Jeżeli chodzi o same składniki, to przeczytam Wam, że mamy tutaj skrobię kukurydzianą, która wchłania właśnie to sebum, wygładza i zmiękcza skórę. Mamy mąkę z tapioki, która absorbuje sebum i także matuje. No zazwyczaj po suchym szamponie mamy troszeczkę takie zmatowione włosy. Mamy też krzemionkę, która ma właściwości matujące, absorbujące serum, rozprasza światło.
Także brzoza biała, która łagodzi, odży- odżywia i oczyszcza. I ekstrakt z kawioru, ten taki tytułowy dla tego produktu, który to ma przyspieszać odnowę i wymianę komórkową, regenerować uszkodzony naskórek i włosy, łagodzić stany zapalne, podrażnienia, uelastyczniać, ujędrniać skórę oraz włosy, głęboko nawilżać i też wykazuje silne działanie przeciwzmarszczkowe. Więc jest to naprawdę świetna opcja, jeżeli chcecie odświeżyć swoje włosy, ale zrobić to w sposób naturalny, no i też dodatkowo jeszcze zadbać o odpowiednie nawilżenie. Wiem, że jeszcze parę innych marek naturalnych ma tego typu produkty, suche szampony, także piszcie, czy Wy macie takie odpowiedniki naturalne, które lubicie i które chcielibyście mi polecić. Teraz Wam pokażę rzecz, takie może z kategorii akcesoria, co też mnie bardzo zaciekawiło, więc stwierdziłam, że wezmę. A co? Bo jest to grzebień. <laughs> Zdaje się, że to jest normalny grzebień, natomiast szybko miał pach- pachnieć. Nie pachnie, nie czuję. Znowu nie czuję zapachu. To znak. E, to jest grzebień z marki Macadamia Natural Oil i to jest grzebień, który jest nasączony sam w sobie olejkami. I myślę sobie, what? <laughs> Jak to możliwe? I e, tego grzebienia powinno się używać na mokre włosy, kiedy rozczesujemy. W sumie ma dosyć szeroko rozstawione e, ząbki, także nie powinno być to problematyczne, nawet jak nie lubicie rozczesywać na mokro włosów. W trakcie czesania olejki, którymi on jest nasączony, a zdaje się, że takie był plastikowy, naprawdę, <laughs> to te olejki mają przenikać i nawilżać nasze włosy. Mówię to w taki sposób, bo ja jakoś specjalnie nie odnotowałam tego efektu, a może po prostu myślę sobie, o super, odżywka zadziałała, są nawilżone. Więc y, może gdybym nie użyła odżywki i tylko przeczesała tym e, grzebieniem włosy, to może wtedy bym zauważyła jednak ten efekt. Natomiast w tym momencie ciężko, ciężko mi jest odnotować, ale y, wiem, widziałam komentarze y, osób, które też używały tego grzebienia i, i twierdzą, że, że właśnie taki efekt daje. Wiem, że są po prostu grzebienie z różnych drzew. Ja miałam taki grzebień, oddałam siostrze, z drzewa nim, łakoci i witaminy. I tamten też miał mieć właściwości pielęgnujące skórę głowy i włosy i w ogóle, wiecie, zapobiegać puszeniu się włosów, więc myślę, że ten może też. Obstawiam, że finalnie działa, tylko ja tego nie widzę. I na deser zostawiłam coś bardzo ciekawego, czyli to jest nagroda dla wszystkich tych, którzy zostali, którzy wytrwali do tego momentu, bo jest to produkt koloryzujący do włosów.
Ja nie farbuję swoich włosów, tylko ziółkami, ale o tym potem. Natomiast stwierdziłam, że skoro nie mam czasu teraz na bawienie się w koloryzację ziółkami, a na to trzeba przeznaczyć trochę czasu, to yy, wezmę produkt, który przyciemni mi włosy, ale w taki szybki sposób to zrobi i, i w sumie jakiś taki nieinwazyjny. Także w moje ręce wpadła odżywka koloryzująca z marki Davines. O ile się tak to czyta, zawsze są belki, także możecie sami przeczytać. I to jest Alchemic Conditioner do naturalnych albo farbowanych włosów. To jest akurat wersja do e, takich ciemnych włosów, nawet do czarnych, e, która, e, który to produkt ma przyciemnić nasze włosy dosłownie w pięć osiem minut. E, trzymamy to na głowie i potem zmywamy. I tyle. I włosy faktycznie są ciemniejsze. I ten efekt utrzymuje się tak do trzech myć, bym powiedziała. Co zresztą widać przy pierwszym myciu, że tak dosyć sporo się spłukuje go, ale nadal on zostaje na włosach i po prostu już tak finalnie się wypłukuje po trzech myciach. Należy przestrzec Was, ja tego nie wiedziałam, także daję Wam tą informację za darmo, że tutaj nie ma informacji o tym, żeby używać rękawiczek. No bo w sumie wiecie, odżywka koloryzująca, not a big deal. Natomiast e, przy pierwszym użyciu dosyć miałam mocno zafarbowane ręce i wyglądałam troszeczkę jak pomarańczka. Wyglądałam tak, jak kiedyś za dzieciaka, jak się smarowało samoopalaczem i zapomniało, dosłownie nie wiem, zapomniało, czy po prostu nie wiedziało umyć rąk. To ja właśnie tak wyglądałam. I w sumie nie wpadłam w panikę, tylko jakoś tak zaczęłam delikatnie zmywać to, potem zobaczyłam, że to nic nie daje, także zaczęłam mocniej zmywać, jakiś peeling, to jakaś ściera. <laughs> e, Także, a jeszcze szukałam kwasku cytrynowego, ewentualnie soku z cytryny, no ale stary robił porządki, więc nie znalazłam. E, Także <laughs> finalnie miałam troszeczkę takie zafarbowane ręce, ale nauczyło mnie to na przyszłość, żeby po prostu nakładać rękawiczki. I w tym celu ogołociłam Biedronkę. <laughs> Tam są takie rękawiczki foliowe do, wiecie, nakładania pieczywa. Także ja po prostu parę wzięłam sobie na wynos. No i te rękawiczki mi bardzo dobrze służą, więc daję Wam tą informację za darmo. Jeżeli chodzi o skład tego produktu, bo pewnie jesteście ciekawi, to producent tutaj zaznacza, że dziewięćdziesiąt pięć procent składników jest naturalnych. I faktycznie przeanalizowałam to.
I fakt, że mamy tutaj sporo naturalnych ekstraktów, czy takich, do których po prostu, składników, do których nie można się przyczepić. Są ok. Natomiast są też konserwanty, które nie należą do naturalnych, też tam parę składników syntetycznych, więc to jest te pięć procent, które nie jest uznawane za naturalne. Ja mam bardzo wrażliwą skórę głowy, póki co nic mi się nie dzieje, <laughs> więc myślę, że jeżeli macie już tak totalnie, totalnie wrażliwą skórę głowy, to można się wstrzymać z używaniem ze względu na te niektóre składniki syntetyczne. Natomiast dla większości osób myślę, że to jest fajna opcja, zwłaszcza jeżeli farbujecie swoje włosy i chcecie tak podrasować ich kolor, bo to jest właśnie dla albo naturalnych, albo farbowanych włosów. I po użyciu tego tak jakby na początku ten kolor nie jest aż tak widoczny, dopóki one nie wyschną. Ja zawsze na drugi dzień widzę taki dosyć konkretny kolor i on jest bardzo ładny. Te włosy są wygładzone, są lśniące, są takie bardziej mięsiste, także ogólnie efekt, jaki daje ta odżywka, jest bardzo pozytywny. I te odżywki są do różnych kolorów włosów, nie tylko do, do właśnie ciemnych, tylko też mamy do e, miedzianych, do złotych i miodowych włosów blond, do włosów w odcieniach czerwieni lub mahoniu, do jasnych platynowych włosów blond, rozjaśnianych lub siwych i do włosów brązowych lub jasnobrązowych. Także mamy naprawdę sporo e, tych rodzajów kolorów włosów. Ciekawi mnie w sumie ten do włosów jasnych i do platynowych i tym podobnych. Naprawdę ciekawa jestem, jak tutaj to by się zachowało przy tych jasnych. Może używaliście, także dajcie znać. Jestem bardzo ciekawa, a póki co też widziałam opinie na temat tej odżywki, są bardzo pozytywne, także jeżeli szukaliście czegoś takiego, to myślę, że też warto zerknąć. I to już są wszystkie produkty, które miałam okazję testować. Jeszcze jeden wybrałam, tylko po prostu nie był dostępny. W tym momencie jest dostępny do kupienia, bo jest to John Masters Organics i to jest taki takie serum głęboko oczyszczające do skóry głowy, coś na zasadzie wcierki, takiego serum, którego nie spłukujemy, tylko używamy jak wcierki, wmasowujemy i on ma zadanie też oczyszczać naszą skórę głowy, ją odświeżać, niwelować wypadanie włosów i tym podobne. Czyli po prostu działa jak zarówno peeling i serum przeciwko wypadaniu włosów. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas, że w międzyczasie daliście kciuka w górę, że subskrybujecie mój kanał i już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć! O, nawet nie powiedziałam, jak to się nazywa. <laughs> Ale u mnie zawsze są belki, także każdy może sobie przeczytać. To jest marka e, e, The Vines. To prawie jak Divine.
How was it? Divine.
<laughs>